People can take everything away from you, but they can never take away your truth.
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning.
Hej kochani, z tej strony Szarotka, witam was w piątym odcinku M S P według Szarotki i muszę napisać posta, że nagrywam. Boże, kaps. Dobra. <clears throat> Więc jak widzicie, przybrałam się i wczoraj byłam na małych zakupach animkowych. Kupiłam za jakieś dwadzieścia ileś animek, nie, trzydzieści dwie animki chyba. Może więcej. No to ja wam teraz pokażę. Ups, lak. No, no jak na razie jeszcze ich się nie przywitała. Jeszcze wczoraj sobie kupiłam pakiet. I to tyle z tego działu. Tutaj sobie kupiłam trzy. Pewnie większość z was powie, że się chwalę, ale tam... Astmy. Aha! Tak, mój chomik znowu w akcji. Moje ryby mają ospę. Cudownie. Mi się żelki kończą. E, więc potem z tego... No, kupiłam trochę. No i moja animka, na którą zbierałam całe życie, tak, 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 tak. Tutaj była tylko jedna. No a tutaj to tańce, hulańce. O, tutaj też kilka kupiłam.
Tam coś, o. Mniej więcej chyba kupiłam tyle samo, co mm, w Miłości Emocjach. Tutaj dwie. A tutaj to jedną. Sobie zostawiam jakąś, byle jaką. Tak, dzisiaj już nie ma hi YouTube, dzisiaj jest hej. <clears throat> Brawa dla spostrzegawczych. Dzisiaj do kawiarni. Kto? Od razu pozdrawiam Vivian Julia, czyli Tiffany. A niech ci będzie, kurwa. Pozdrawiam Star Seeds i jakąś tam Karin. Karin. Tak więc jeszcze raz pozdrawiam Star Seeds. Nie wiem, czy dobrze to czytam. Oj. No grunt, że chociaż ktoś się przywitał. Nie smutaj. Tak. Znowu myszka. Za pięć minut. Piksa cicho. Więc ja muszę obczaić. No pięć minut to jeszcze pięć minut ponagrywam, ponagrywamy, ponagrywamy. I też chciałbym wam podziękować za dziesięciu widzów. Zrobiłam teledysk króciutki, minuta czterdzieści pięć bodajże, więc jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, to zapraszam. Ten jeszcze nie.
Więc może znowu pójdziemy na ubierz się. No, kilku ten wafelek już nie oglądam, ale to po nagraniu. Nie będę obżerała się jak świnia. O, już miałam mówić, że nikogo nie ma. Właśnie oglądam, no to się cieszę. Stare dobre czasy. Nie no, stare dobre czasy to... Mniejsze z tym. Bo ja wiem, jakie były stare dobre czasy. Ludzie łazili, ubierali się w to, co chcą. Jeśli kroki na... Ojej, mniejsze. Ten film to będzie M S P według Szarotki pięć. Tak to już będzie siódmy filmik na kanale. Dobra, ja obczaję pocztę. No to dobra. <laughs> I wiecie co? Nie da się czatu ym, usunąć, że tak jakby. Nie da się zrobić chat off. No, ja sobie chciałam wyłączyć. Młodzi coś zdupili. Jak zawsze. No, prawie zawsze. Mm, mm, mm. No jak tam będzie, jak już z nią pisałam, to będzie miała sześć. Mhm.
Hejkaru. Fajny nick. Ojejku, ile to już jest? dziewięć minut. No to jeszcze możemy popatrzeć na zdjęcia i ewentualnie będę kończyć, bo to się trochę przesuwa. Co? O Jezus. Trzeba było... Um, ładne było. A, no tak, znalazłam do knura. Okej, więc już będę się z wami żegnać. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć i pa.